Odpowiem teraz na Wasze pytania. Nie wiem, jak ustawić monitory, żeby docierał do mnie jak najlepszy dźwięk. Wiem, że oprócz wytłumienia rezonansów własne ustawienie monitorów ma ogromne znaczenie. Podstawowe recepty, bo to oczywiście, jeżeli mówilibyśmy o profesjonalnym i mega super ustawieniu, to trzeba byłoby się opierać na jakichś wyliczeniach, na wielu próbach i tak dalej, i tak dalej, ale wiadomo, że tam w domowych warunkach no, nikt nie będzie poświęcał kupy pieniędzy i czasu, żeby idealnie co do milimetra wymierzyć miejsce ustawienia monitorów. To zacznijmy od tego, że monitory powinny być ustawione w taki sposób, żeby tworzyły one z głową trójkąt równoboczny. Czyli jak tutaj mam przed sobą monitory, to tak każda długość powinna być równa. I najlepiej, żeby monitory były nie tak ustawione prosto naprzeciwko, bo ten dźwięk wtedy będzie walił naprzeciwko, a my siedzimy po środku tych monitorów, więc powinien gdzieś tam pod pewnym kątem, nie wiem, może to około jest czterdzieści pięć stopni, żeby ten dźwięk docierał do nas i żeby tutaj w nasz, jakby pomiędzy naszą głową, w, moment, w obrębie, w którym gdzieś tam się obracamy, powstał tak zwany sweet spot, czyli miejsce, w którym wszystko jest najlepiej słyszalne, że nie zacierają się częstotliwości, dobrze jest słyszalny obraz stereo. Wysokość tweeterów była mniej więcej na wysokości oczu, uszu. Kolejna sprawa to warto by było, żeby ta odległość nie była zbyt bliska, bo jeżeli monitory będą stały tak, tak blisko, to sweet spot, czyli miejsce, w którym idealnie słychać, <laughs> będzie tak bardzo małe, że prawdopodobnie nie będzie się dało w nie strzelić. Każdy ruch będzie powodował duże zmiany w odbieraniu tego, co jest wytwarzane przez głośniki, więc ta odległość, powiedzmy, w zależności oczywiście od możliwości, powinna być około metra gdzieś rozstawiona, czyli metr na każdej długości. To jest taki punkt startowy, bo każde monitory troszeczkę inaczej będą to odbierały, każde pomieszczenie trzeba sobie sprawdzić, ale nie za blisko, no i też z kolei nie za szeroko, bo ten dźwięk się zacznie rozmywać i obraz stereo będzie też kompletnie przekłamany. Trzeba znaleźć złoty środek. Kolejna sprawa, nie stawiać monitorów w rogu pomieszczenia, przy samej ścianie, czy, przy, ty, czy stawiać w taki sposób, że tutaj od razu za mną jest blisko ściana i ja bym od ściany tylnej siedział, dosłownie monitory byłyby zaraz walił dźwięk w ścianę tylną. No to też by się pojawił chaos, bo dźwięk od razu by się odbijał od tej tylnej ściany, która jest za mną, wracał tu, odbijał się, no i by to było bez sensu, więc zawsze lepiej byłoby ustawić monitory w pomieszczeniu w taki sposób, że na krótszej ścianie, więc jeżeli macie prostokąt, to na tej krótszej ścianie. I oczywiście też odsunąć się od przedniej ściany, czyli jak tu mam przed sobą monitory i od razu miałbym ścianę, to troszeczkę ten. Oczywiście w miarę możliwości, wiadomo, wiemy, że nie zawsze w, w domu mamy taką możliwość, że w sobie to ustawimy jak nam pasuje. I co jeszcze? Warto pomyśleć o tym, żeby jakieś podstawki może mieć. Ja mam, już pokazywałem w jakichś odcinkach Millennium, coś tam, coś tam, dam w opisie. Nie, nigdy nie pamiętam, jaki to jest dokładnie model. Gąbki pod to, żeby drgania się nie przenosiły. Nie zawsze dobrze jest ustawiać na biurku, bo zobaczcie, od razu jest biurko, tutaj są głośniki i dźwięk będzie się odbier- odbijał od razu od biurka i też już od razu szybko powstaną pierwsze odbicia, więc nie zawsze to jest korzystne, dlatego lepiej na statywach, no a jeżeli się nie da, no to trudno, stawiajcie na biurko, stawiaj, no. Eksperymentuj, zobacz, jak będzie to brzmiało w tym miejscu, przy takiej szerokości, takiej, bliżej, dalej. Jak zrobić wyższy, tutaj potem poprawka, że niższy ton głosu, taki demoniczny, ale żeby bardzo nie zwolnił, bo, bo nie zgrywa się z bitem. Pokażę Wam na podstawie Abletona. Na szybko po prostu nagram jakiś wokal z mikrofonu wbudowanego w laptopa. Cześć, nazywam się Piotrek i jestem demonem. Teraz musi być tutaj włączona opcja warp na dole i to będzie oznaczało, że niezależnie od tego, jak się zmieni tutaj teraz tempo projektu, czy co tutaj będzie się z tym robiło samplem nagranym, to on będzie cały czas trzymał się tempa projektu. Teraz, jeżeli chciałbym operować tym dźwiękiem, to wybieramy parametr tones, nie parametr, algorytm przetwarzania dźwięku tones dla tonów, czyli właśnie dla melodii, może to być głos, bądź któryś z kompleks. I teraz jak na przykład przetransponuję to w dół, nie wiem, o siedem półtonów, czyli o kwintę, to
Cześć, nazywam się Piotrek i jestem demonem.
no i teraz rzeczywiście jestem demonem. I mogę oczywiście i podwyższyć ten głos.
Cześć, nazywam się Piotrek i jestem demonem.
I cały czas będę miał te same tempo. Zobaczmy. Mam y, teraz obniżony dźwięk i zmienię troszeczkę tempo.
Cześć, nazywam się Piotrek i jestem demonem.
I zobaczcie, nie zmienia się mi to na siatce, a gdy wyłączę warpa, no to jakby siatka się zmienia, dźwięk się rozciąga. Zamówiłem u Ciebie kurs Teoria Muzyki i jestem w pełni z niego zadowolony, jednak mam pewien duży niedosyt związany z akordami. Jednak jak widziałem akordy takich producentów jak Avicii, Martin Garrix czy inni topowi producenci, to u nich te akordy latają po całym piano roll. Są tak zmienne i nie trzymają się Twoich reguł, a mimo wszystko brzmią świetnie. Jak to jest u nich, jak to robią? W tym kursie rzeczywiście pokazałem tylko podstawowe Akordy durowe, molowe i zmniejszone, plus też septymowe, ale w takim podstawowym naprawdę zakresie. Przejdę po prostu do Abletona i zobaczymy, co można mniej więcej zrobić z akordami. Z prostych akordów zbudować pozornie złożoną progresję akordów, gdzie te dźwięki będą sprawiały wrażenie moc, mocno rozsianych i kojarzonych z czymś profesjonalnym, bo to, że mówimy, że mamy progresję, przepraszam, ciąg akordów, jak niektórzy mnie ganią, C-dur, F-dur, G-dur. No i to rzeczywiście nie wygląda skomplikowanie, ale to się zgadza pod względem teorii i tak dalej. Ale co teraz mógłbym zrobić z tymi akordami? Na przykład przewroty tych akordów. I to już troszeczkę lepiej brzmi, ale też mógłbym zrobić coś takiego, żebym te dźwięki najniższe jeszcze dodał oktawę niżej, czyli C, F i G. W ten sposób. Ten dźwięk będzie jeszcze bardziej harmoniczny i więcej basu. Może to być tak nawet. I już to zaczyna brzmieć ciekawiej, nawet lepiej. A co jeszcze mogę zrobić? Mogę z tymi akordami zrobić tak, że te wyższe dźwięki pójdą o oktawę w górę. Jest to też jak najbardziej możliwe. To nie ma tak, że one muszą trzymać się tego swojego zakresu. Teraz ta progresja będzie jaśniejsza, te akordy będą tak jakby bardziej otwarte. Może też być tak, że zrobimy tutaj akordy septymowe. I dalej tak naprawdę są to akordy durowe, ale w innej troszeczkę formie, bardziej harmoniczne. Może być septymowy bez drugiego dźwięku. I tutaj też może być septymowy, a nawet akord nonowy może tutaj nam powstać. Ten najwyższy dźwięk oczywiście może pójść o oktawę w dół, a nawet o dwie oktawy w dół. Może teraz akurat nie zabrzmiało to dobrze, no ale to jest właśnie kwestia szukania fajnego brzmienia. Albo można teraz te dźwięki o oktawę podnieść i to już zaczyna nabierać zupełnie innego kształtu. I oczywiście można byłoby na przykład zrobić z akordu durowego, obniżyć dźwięk drugi o, o ton w dół i uzyskać taki akord. Można podnieść na przykład o ton w górę, dalej trzymając się skali, o pół tonu w tym wypadku drugi dźwięk.
I oczywiście są też takie przypadki, że wychodzi się poza dźwięki ze skali. Na przykład można zapożyczyć dźwięk z innej skali i na przykład zamiast zrobić tutaj akord molowy, durowy drugi, F-dur, to zrobię sobie F, F molowy. Jest to możliwe, tylko trzeba pamiętać, żeby nie nadużywać, no i żeby to potem też jako całość fajnie brzmiało. Co jeszcze? Może być tak, że się zmienia skala podczas yy, grania akordów i może być tak, że załóżmy mamy, uproszczę to, że mam akord pierwszy C-dur, drugi akord będzie G-dur, progresja jeden pięć w, w skali C-dur i akordem o, o, o oktawę, nie o oktawę, tylko o kwintę, czyli o siedem półtonów od G byłby G-dur, tylko który by wychodził na inną skalę. W sensie nie byłoby tu dźwięku fis, nie ma w skali C-dur. Ale że on jest o kwintę, no to jest jakby dominantą dla akordu G, jeżeli to byłby pierwszy akord. I w skali, kurczę, teraz trzeba byłoby pomyśleć. Tutaj mamy skalę, to byłoby skala G-dur, się by zaczęło jakby. I to byłby akord dla skali G-dur. Poszedłby. To byłyby dźwięki z G-dura. Czyli jakbym zmienił skalę, zmienił tonację tej skali na G w trakcie trwania. I teraz w tym momencie, obrębie tego trzeciego akordu, mógłbym budować melodię na podstawie skali G-dur. Fajnie właśnie zmienia się w akordach, jeżeli o kwintę się pójdzie i weźmie jakby, przyjmie się, że to jest początek skali. To takie troszeczkę naokoło i w bardzo dużym uproszczeniu to, to, to teraz tłumaczę. Z tych naprawdę kombinacji jest dużo, pomijając fakt, że można to zacząć byłoby teraz z rytmiką kombinować. Tam w tym kursie mówię tak naprawdę o podstawach, dlatego często to jest troszeczkę okrojone i nie wychodzi poza bardziej zaawansowane rzeczy, żeby też może na początku nie, nie spowodować tego, że będzie to zbyt niezrozumiałe, zbyt zawiłe i ciężko będzie jakby pewne rzeczy zrozumieć, bo za dużo będzie wiedzy. Gdzie jest mastering przewodnik? Miał być. Czy wszyscy już mają mastering przewodnik? Jeżeli ktoś nie ma, to zapraszam. mastering przewodnik kropka p l, darmowy e-book i audiobook o masteringu. A jeżeli już macie, to dawajcie znać jak. Chociaż rozsyłałem wam maile.
Dzięki za wszystkie opinie, bo jestem mega zadowolony, że wam się to podoba i pomaga to wam. A jeżeli macie zawsze jakieś pytania, to piszcie śmiało. Trzymajcie się. Do zobaczenia wkrótce.